Czy wiesz, że większość mieszkań wystawionych w Elblągu sprzedaje się długo nie dlatego, że są złe, tylko dlatego, że są źle sprzedawane? I to nawet takie, które spokojnie mogłyby zostać sprzedane szybciej. To nie kwestia lokalizacji, to nie kwestia nawet ceny. A nawet najlepsze zdjęcia nie załatwią sprawy. Najczęstszy powód? Brak strategii. Większość właścicieli myśli, że sprzedaż to wrzucenie ogłoszenia, a to jest proces wymagający przemyślanego planu. Dla przykładu, w którym dniu i o której godzinie ogłoszenia mają największy ruch? Jakie trzy rzeczy sprawiają, że kupujący uznaje cenę za uczciwą, a kiedy za zbyt wysoką? Jak dobrać zdjęcia i opis, żeby zwiększyć liczbę zapytań nawet o 60%? Nie wiesz? Spokojnie, większość właścicieli też nie wie. Dlatego ich mieszkania stoją miesiącami, a potem zaczynają nerwowo schodzić z ceny. Jeśli ktoś sprzedał kiedyś nieruchomość bardzo szybko, czy jest pewien, że zrobił to za dobrą cenę? A może mógł wyciągnąć więcej, tylko nikt ci o tym wcześniej nie powiedział? I tu pojawia się nasza robota. W RM Nieruchomości pracujemy na 20-punktowym procesie sprzedaży, a każdy punkt ma jeszcze swoje punkty. Analiza, strategia, przygotowanie, marketing, dokumenty, negocjacje to system, który pozwala wycisnąć z nieruchomości maksymalną cenę, a cały proces przeprowadzić szybko i bezpiecznie. Ale najważniejsze jest to, że nie tylko sprzedajemy, ale też uczymy. Na naszym TikToku i Facebooku pokazujemy, jak wygląda profesjonalna sprzedaż bez ściemy, krok po kroku, praktycznie, bez lania wody. Jeśli chcesz sprzedawać mądrzej, obserwuj nasze social media.